Rozmawiam z
Agnieszką Sępią z Politechniki Świętokrzyskiej.
Maciejem Głowackim, również z Politechniki Świętokrzyskiej.
Co Państwo tu robicie w Stradowie?
Jesteśmy opiekunami grupy 15 studentów, którzy przyjechali w rejon powiatu kazimierskiego w celu odbycia plenerów rysunkowo-malarskich. Są to absolwenci drugiego roku studiów pierwszego stopnia na kierunku architektura i urbanistyka. I w ramach nawiązanej w ubiegłym roku współpracy ze starostwem kazimierskim początkowo ta współpraca opierała się na wykonaniu projektów z zakresu planowania przestrzennego i urbanistyki. Ogłoszono nawet konkurs, który niedawno rozstrzygnięto i wystawę pokonkursową można oglądać jeszcze w bursie. W każdym bądź razie jeszcze tylko przez 2 dni, ponieważ w sobotę o godzinie 10 odbędzie się wystawa poplenerowa. Na tą wystawę złoży się około 60 prac z tych 15 studentów, którzy w ciągu ostatniego tygodnia, bo właściwie od poniedziałku do piątku włącznie wykonują prace rysunkowe i malarskie na terenie całego powiatu.
Tak, poniedziałku.
Także zawitaliśmy do każdej gminy, za co właściwie za umożliwienie czego bardzo dziękujemy władzom powiatu, ponieważ zostaliśmy bardzo ciepło przez nich przyjęci, jak również przez mieszkańców i w związku z tym ta współpraca przebiega naprawdę świetnie.
No oni poprzez analizę istniejącej formy, właśnie, znaczy inaczej, analizują istniejącą formę poprzez rysunek czy też malarstwo. Jako przyszli architekci, jako ludzie, którzy mają tworzyć przestrzeń w przyszłości, muszą najpierw poznać tą, która już została stworzona i jest uznawana za dobrą. I w ten sposób właśnie poprzez ten rysunek i poprzez malarstwo poznają proporcje, poznają perspektywę, poznają w ogóle architekturę, kolor, który też ma oczywiście olbrzymie znaczenie.
Ja wam nie będę przeszkadzał, na tyle, na ile będę mógł. Zaraz sobie pójdę. Proszę?
My sobie tylko buty założymy.
Ale po co wam buty? Jakie...
Nie będzie tego widać.
Dziewczyny, to nie jest konkurs. Nie, nie zakładaj właśnie. Ale...
Tak, egzamin na architekturę składa się właśnie z rysunku. To jest rysunek odręczny. Także no, jakiś tam element tych uzdolnień plastycznych trzeba mieć. To nie jest wprawdzie taki sam rysunek jak na Akademii Sztuk Pięknych.
No zrozumiała sprawa.
Różni się trochę. Natomiast no, bez tego ani rusz.
Nie da się inaczej. Komputer nie zastąpi tego, nawet jeżeli by się bardzo chciał, że się nie ma wyobraźni plastycznej.
Komputer to jest tylko narzędzie.
Ja sobie zdaję sprawę.
Wykona polecenia, które mu damy, tylko musimy wiedzieć, jakie polecenia mu dać.
Przytargałyście wodę ze sobą?
Tak.
Nawet szklanki.
No to ja nie wziąłem nic do szklanek. No ja wiem, też cierpię, teraz rozpaczam. Powiedz mi,
A w sumie jestem bardziej głodna niż... A ja nie będę <laughs> się udzielać.
ale nie mów mi nic, tylko powiedz mi jedną rzecz. Jak często macie takie praktyki? Raz do roku, raz w czasie studiów.
No. Raz miałyśmy na pierwszym roku geodezyjne i rysunkowe, a teraz mamy malarskie tydzień.
Co robią w związku z tym rysownicy, malarze na Grodzisku, gdzie akurat nie mamy architektury?
Studiowanie architektury wymaga również <clears throat> zapoznania się z kontekstem, więc jest to otoczenie, zieleń. Natomiast z Grodziska krajobrazy roztaczają się bajkowe, w związku z tym też ten temat znalazł się w programie.
Anna. Kasia.
Żartowałam, jestem
Myślisz, że ja słyszałem, jak ostatnia koleżanka ma na imię, jak ty weszłaś mi...
Dominika.
Dominika. Super.
A to jest Irmina.
Irmina, nie Karolina.
Ty jesteś Irmina. Masz jeszcze ładniejsze imię.
No nie wiem, zdania są podzielone.
Zaczyna się od linii pomocniczych, czy od razu robisz kształt budynku?
Na początku zaczynam wykreślanie zawsze od horyzontu, czyli linii naszego widoku, na którym wszystkie zbiegają się, wszystkie zbiegi do siebie równoległe, tak.
Aha. A żeby zachować perspektywę. A, i później rysujesz poszczególne linie, tak?
Tak. No i później z proporcji odmierza się.
Ale odmierzasz proporcje, czy robisz to na oko? Czujesz te...
Odmierzam proporcję.
Odmierzasz, tak?
Tak, koniecznie trzeba odmierzyć, żeby złapać gabaryt całej bryły.
To jest trudny rysunek takiego obiektu?
Nie, ten akurat nie jest, jest zbudowany z prostopadłościanów. No i tam przy końcu ten transept jest troszkę ścięty. Ale z dachem może być kłopot.
Masz na imię?
Damian.
I jesteś na drugim roku.
Tak, znaczy kończę drugi rok.
Kończysz drugi rok. Kinga jest tam ukryta. Dorota. To co ja mówiłem Kinga? Cały czas mówię na nią Kinga do koleżanek. Ale ja nie pamiętam imion.
Dosyć spore.
Włącznie z dzwonnicą.
Mhm. Jest on teraz do poprawy jeszcze, ale ma objąć cały ten widok, łącznie z zielenią.
Czy te proste rysujesz linijkami?
Czy linijką?
Tak.
Nie, absolutnie nie, nie wolno. To jest rysunek odręczny.
Wszystkie proste,
Tutaj tak, nie używa się linijki, absolutnie.
bo wiesz, one są bardzo proste, powiedzmy sobie szczerze.
Dziękuję.
I pokaż mi paluszkiem to miejsce, które jest najtrudniejsze w tym, o czym rozmawiałem z kolegą, Damianem.
W tym wszystkim.
Bo dla mnie najtrudniejsze wiesz co byłoby? Ja zatrzymam kamerę i pokażę też palcem.
Mhm.
To.
Tutaj?
No. Wiesz, bo to tak specyficznie.
Akurat nie jest to <laughs> najtrudniejszy element, jak się dobrze dobierze proporcje. I to jest na zasadzie wykreślenia odpowiedniego.
Możesz się uśmiechać do mnie, to ale możesz.
Nie, ja nie chcę. No wolałabym nie.
Ale to będzie tak, że pokażesz, że zobacz, co starzy tam. No te odręczne, proste kreski to mnie szokują.
Kwestia wyrobu.
I ty jesteś Dorota.
Tak.
Nie żadna Kinga.
Nie, nie jestem. Nawet na drugiej tak nie było.
Jeszcze nie jesteś Kingą, tak?
Jeszcze nie.